Film wizerunkowy w kilku prostych słowach. Kadry sukcesu to nasze autorskie podejście do realizacji wideo, które powinna posiadać każda firma, która chce być widoczna w internecie lub na targach. W trakcie tego filmu dowiesz się dokładnie, ile to kosztuje, bez żadnych sztuczek marketingowych. Musisz obejrzeć ten film w całości, jeśli chcesz się z nami umówić na dalsze rozmowy. To tylko około 6 minut, w trakcie których podam wszystkie najważniejsze informacje dotyczące realizacji. I gwarantuję Ci, że nie będzie potrzeby wysyłania maili, czekania na oferty. Chcemy, aby rozmowy, które rezerwujemy przez tą stronę, prowadziły do konkretnych efektów. Dlatego wszystkie informacje podam w tym filmie. Zostań ze mną do końca, to bardzo ważne. Przy tworzeniu oferty myśleliśmy, jak można maksymalnie zoptymalizować koszta, otrzymując jako efekt nie tylko film długości 2-3 minut, ale także jako bonus dwie rolki na social media oraz 10 fotek kadrów z filmu, które można użyć do postów w social media. To podejście wynika z lat doświadczeń i wypracowanego modelu na start współpracy. Wierzymy, że dając lepsze warunki na start, przychodzący klient zostanie z nami na dłużej, ponieważ filmy, które tworzymy, przyczyniają się do rozwoju biznesu. Są inwestycją, a nie wydatkiem. Nasi klienci zostają z nami na lata, co można zobaczyć po referencjach i opiniach w internecie oraz na social mediach, widocznych również na stronie, na której oglądasz film. Kadry sukcesu to nie tylko nazwa, ale także obietnica. Wybraliśmy ją, aby oddać istotę naszej strategii. Każde wideo, które tworzymy, jest kluczowym krokiem w kierunku sukcesu Twojej firmy. Nasz pakiet startowy Kadry Sukcesu jest stworzony specjalnie dla małych i średnich przedsiębiorstw, które chcą profesjonalnie zainwestować w wideomarketing, ale obawiają się wysokich kosztów, które stawiają przed nimi duże agencje. Nazwę tę wybraliśmy, aby podkreślić, że każdy film stworzony w ramach tego pakietu jest przemyślany, zaplanowany i wykonany tak, aby stać się fundamentem przyszłych sukcesów. Kadry, które uchwycimy, będą początkiem Twojej silnej obecności w internecie, budując autorytet i rozpoznawalność marki. Kadry sukcesu to Twoja szansa na rozpoczęcie współpracy z profesjonalnym domem produkcyjnym, który pomoże Ci osiągnąć widoczność i przewagę konkurencyjną. A to wszystko w cenie dostępnej dla małych i średnich firm. Dajemy próbkę swoich możliwości za cenę, jaką oferują freelancerzy. Chcesz ryzykować? Być może z takim twórcą jak freelancer uda się, ale czy jednak na pewno sprawdzanie tego w Twojej firmie jest warte czasu, jaki musisz na to poświęcić? Jak wspomniałem, na start współpracy stworzymy nie tylko jeden film wizerunkowy, ale także z niego pionowe rolki do promocji w social mediach wartości 1000 zł oraz wytniemy z filmu kadry, zdjęcia, które możesz użyć do stworzenia postów. Normalnie ich cena to 500 zł. Oferujemy również konsultację strategii marketingowej Twojej firmy wartości 1000 zł netto. Te trzy rzeczy, które są bonusami, sprawiają, że oszczędzasz na starcie 2,5 tysiąca złotych. Dostajesz cały pakiet do startu promocji i zwiększenia widoczności w internecie.
Mamy specjalnie wypracowany model współpracy. Nasz dział kreatywny przedstawi Ci koncepcję scenariusza na film. Podpowie, jak się do niego przygotować, tak aby zdjąć z Ciebie cały stres, który pojawia się w przypadku realizacji produkcji filmowych. Nie martw się. Z nami plan zdjęciowy to profesjonalnie przygotowany i dopięty na ostatni guzik dzień zabawy. Następnie materiał leci do montażowni. Wyciągamy z niego wszystko, co najlepsze i dostarczamy gotowy film. Po kolor korekcji, udźwiękowiony, z prawami autorskimi do muzyki, okraszamy to napisami i animacjami. Każda z osób, która pracuje przy produkcji, jest profesjonalistą na swoim małym polu działania. Czy naprawdę myślisz, że można to porównać z pracą jednego freelancera? Z nami Twoja firma może być pewna, że wszystko zostanie wykonane na czas. Produkcja nie jest uzależniona od jednostki. No i teraz pewnie ważna dla Ciebie rzecz, czyli cena. Wszystko, o czym opowiedziałem, proponujemy dziś nie za standardowe 10 tysięcy złotych, nie zrabatowane 7 tysięcy, a za jedyne 5 tysięcy złotych netto. Jako wisienka na torcie nasz pakiet 5 gwarancji. To nie puste korporacyjne slogany. Jesteśmy małym domem produkcyjnym, który swoje gwarancje wypracował na podstawie wieloletnich doświadczeń i który oferuje wszystkim swoim klientom, ponieważ cenimy sobie stałe współpracę, a nie jednorazowe strzały. Gwarancja satysfakcji 100%. Jeśli nie będziesz w pełni zadowolony, zadowolona z gotowego filmu, dokonamy dwukrotnie niezbędnych poprawek w montażu bez dodatkowych kosztów. Naszym priorytetem jest Twoje zadowolenie, dlatego pracujemy nad materiałem tak długo, aż spełni on Twoje oczekiwania. 2. Gwarancja terminowej realizacji. Gwarantujemy dostarczenie gotowego filmu w ustalonym terminie. Jeśli go nie dotrzymamy, oferujemy 50% rabatu od finalnej faktury. 3. To gwarancja efektu biznesowego. Jeśli w ciągu 60 dni po wdrożeniu naszego filmu nie zobaczysz pozytywnych opinii, wzrostu zaangażowania lub zasięgu w swoich kanałach social media, oferujemy darmową konsultację z dyrektorem kreatywnym, czyli ze mną. Pomogę Ci zoptymalizować strategię wideomarketingu. 4 to gwarancja ponownego użycia. Otrzymujesz pełne prawa do stworzonego materiału, co oznacza, że możesz go wykorzystać wielokrotnie w różnych kampaniach bez dodatkowych opłat licencyjnych. Nie jest to standard w branży. 5. Gwarancja kreatywnego wsparcia. Oprócz produkcji filmu oferujemy bezpłatne wsparcie kreatywne w ciągu pierwszych 30 dni po realizacji projektu. Jeśli potrzebujesz porad dotyczących promocji wideo lub dodatkowych materiałów, nasz zespół jest do dyspozycji. Także nie czekaj, umów spotkanie. Po kliknięciu przycisku pod filmem przekierujemy Cię do kalendarza, w którym zobaczysz dostępne terminy. Jeśli to wszystko ma dla Ciebie wartość i chcesz widzieć efekty z działań wideomarketingu, nie zwlekaj, zarezerwuj termin na rozmowę. W każdym miesiącu realizujemy maksymalnie 10 takich filmów, dbając o jakość, a nie ilość wypuszczanych od nas materiałów. Do zobaczenia.